Carl Jung mawiał, dopóki nie uczynisz nieświadomości świadomą, będzie ona kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że pewne myśli po prostu się ciebie czepiają jak cienie, które nie chcą zniknąć, że pewne emocje ciągle powracają, nawet gdy myślisz, że już o nich zapomniałeś? Wyobraź sobie, że codziennie nosisz niewidzialny ciężar, brzemię, którego nie możesz ani zobaczyć, ani dotknąć, ale które wpływa na każdą decyzję, każdą reakcję, każdy związek. Ten ciężar to nie są wydarzenia zewnętrzne. To są nieświadome przekonania, rany z przeszłości, nierozwiązane lęki. I dopóki ich nie zidentyfikujesz, będą one nadal cię kontrolować. Większość ludzi żyje swoim życiem, nigdy nie zadając sobie pytań na temat własnego umysłu. Dlaczego niektóre krytyki ranią cię głęboko, podczas gdy inni wydają się być na nie obojętni? Dlaczego powtarzasz pewne schematy w kółko, nie rozumiejąc dlaczego? Prawda jest taka, że 95% twoich codziennych myśli i reakcji jest dyktowane przez twoją podświadomość. Co oznacza, że twoja wizja świata jest kształtowana przez filtry, których nawet nie jesteś świadomy. Ale jeśli tu jesteś, to znaczy, że jesteś gotowy, aby zobaczyć rzeczy inaczej. Twoja świadomość jest jak rozległy ocean, czasami spokojny, czasami wzburzony. Większość ludzi walczy z falami, wyczerpuje się, próbując wszystko kontrolować, ale wielcy żeglarze zrozumieli sekret. Nie opierając się wodzie, uczymy się żeglować, ale ucząc się z nią płynąć. To, co za chwilę odkryjesz, może zmienić twój sposób postrzegania myśli, emocji i własnego ja. Przygotuj się, bo to uświadomienie może wywrócić twoją rzeczywistość do góry nogami. Od urodzenia gromadziłeś przekonania, emocje, schematy myślenia, które ukształtowały twoje postrzeganie świata. Ale to, czego nigdy ci nie powiedziano, to fakt, że wiele z tych przekonań nie pochodzi od ciebie. Zostały ci narzucone przez twoje wychowanie, społeczeństwo, twoje doświadczenia z przeszłości. Wpływają one na każdą decyzję, którą podejmujesz, każdą reakcję, którą masz, każdą emocję, którą odczuwasz. Badania wykazały, że 95% naszych codziennych myśli jest automatycznych, pochodzi z naszej podświadomości. Innymi słowy, nie postrzegamy rzeczywistości taką, jaka jest. Widzimy ją przez filtry, które zintegrowaliśmy od dzieciństwa. I tu tkwi prawdziwy problem. Dopóki nie jesteś świadomy tych filtrów, nie możesz być naprawdę wolny. Wyobraź sobie osobę, która od dzieciństwa uczyła się, że na miłość trzeba zasłużyć. Będzie ona spędzać całe życie na szukaniu akceptacji u innych, niezdolna do pokochania siebie.
Wyobraź sobie kogoś, kto był zawsze karany za swoje błędy. Będzie bał się działać, sparaliżowany strachem przed porażką. To nie same wydarzenia tworzą nasze cierpienie, ale historia, którą sobie o nich opowiadamy. A co jeśli powiem ci, że możesz zmienić tę historię? Carl Jung mówił o milczącym obserwatorze, tej zdolności do zdystansowania się od naszych emocji i myśli, zamiast się z nimi identyfikować. Obserwuj swój umysł, jakbyś oglądał ekran kinowy. Zobacz, jak twoje myśli przepływają, poczuj swoje emocje, ale nie pozwól im się kontrolować. Kiedy to robisz, dzieje się coś niezwykłego. Odzyskujesz władzę nad swoim życiem. Stoicy rozumieli to już wieki temu. Epiktet mawiał, nie rzeczy same niepokoją ludzi, ale ich mniemania o rzeczach. To nie sytuacja determinuje twój stan emocjonalny, ale interpretacja, którą jej nadasz. Gdy tylko zrozumiesz tę zasadę, zaczniesz postrzegać życie z innej strony. Nie poddajesz się już swoim emocjom, ale je obserwujesz. Nie reagujesz już automatycznie, ale wybierasz swoją odpowiedź. I tu zaczyna się prawdziwa wolność. Jeśli ten pomysł już cię zaskakuje, poczekaj, aż odkryjesz resztę. Od najmłodszych lat budowałeś obraz siebie, postać, którą wierzysz, że jesteś. Ale to, czego nikt ci nigdy nie powiedział, to fakt, że ta tożsamość jest tylko iluzją ukształtowaną przez twoje doświadczenia, twoje rany i twoje nieświadome przekonania. Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak lustro pokryte kurzem. Każda warstwa reprezentuje odziedziczoną myśl, stłumioną emocję, lęk, z którym nigdy się nie zmierzyłeś. I dopóki ten kurz tam pozostaje, nie możesz zobaczyć swojego odbicia z jasnością. Wierzysz, że jesteś swoimi myślami. Wierzysz, że jesteś swoimi emocjami. Ale to tylko iluzja. Większość ludzi żyje, nigdy nie kwestionując tego, co czują. Reagują na złość, jakby była absolutną prawdą. Pozwalają się ogarnąć strachowi, jakby był nieuniknioną rzeczywistością. Wciąż powtarzają te same schematy, nigdy nie rozumiejąc dlaczego. Ale prawda jest taka, że nie jesteś tymi emocjami. Nie jesteś tymi automatycznymi myślami, które pojawiają się i znikają w twoim umyśle. Ego to ten wewnętrzny głos, który sprawia, że wierzysz, że jesteś zdefiniowany przez swoją przeszłość, przez swoje sukcesy lub porażki, przez to, co inni o tobie myślą. Przywiązuje cię do stałej, sztywnej tożsamości, niezdolnej do przystosowania się do zmian. Ale ego to nie ty, to tylko maska, którą nauczyłeś się nosić, aby chronić się przed światem. Ale co się stanie, jeśli zdecydujesz się zdjąć tę maskę? Kiedy odłączasz się od tej fałszywej tożsamości, odkrywasz coś bezcennego. Wolność, której nigdy wcześniej nie znałeś. Zdajesz sobie sprawę, że twoje emocje są tylko falami, które przychodzą i odchodzą, że twoje myśli są tylko chmurami, które przepływają po niebie. Nie musisz już bronić się przed światem, Ponieważ rozumiesz, że nic zewnętrznego nie ma tak naprawdę nad tobą władzy. Prawdziwa moc nie polega na kontrolowaniu innych lub wydarzeń, ale na opanowaniu własnego postrzegania. Od momentu, w którym to zrozumiesz, zaczniesz postrzegać życie inaczej. To, co cię wcześniej raniło, już cię nie dotyka. To, co cię przerażało, staje się okazją do rozwoju. Pytanie jest więc proste. Czy jesteś gotowy porzucić iluzję i odkryć, kim naprawdę jesteś? Ponieważ to, co nadchodzi później, może wszystko zmienić. Carl Jung mawiał, to, czemu się opierasz, utrzymuje się. To, co akceptujesz, cię transformuje. Od dzieciństwa uczono cię, jak kontrolować swoje emocje, jak je ukrywać, gdy są zbyt intensywne, jak pokazywać tylko to, co jest społecznie akceptowalne. Powiedziano ci, że strach jest oznaką słabości, że smutek jest bezużyteczny, że złość należy tłumić. Ale to, czego nikt ci nigdy nie nauczył, to fakt, że każda emocja niesie ze sobą przesłanie. A kiedy odmawiasz jego wysłuchania, to przesłanie nie znika. Ono zagrzebuje się w twojej podświadomości i nadal wpływa na twoje myśli, twoje decyzje, twoje postrzeganie świata. Kluczem do uwolnienia się od ciężaru emocjonalnego nie jest uciekanie od emocji, ale ich zrozumienie. Tu właśnie pojawia się koncepcja milczącego obserwatora. Wyobraź sobie, że twój umysł jest rzeką. Większość ludzi jest uwięziona w nurcie, niesiona przez swoje myśli i emocje, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ale kiedy stajesz się obserwatorem, zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś tą rzeką. Jesteś tym, który patrzy na nią z brzegu. Kiedy pojawia się strach, zamiast panikować, zadajesz sobie pytanie, co on chce mi pokazać? Kiedy narasta złość, zamiast ją tłumić, słuchasz jej. Jakie granice zostały przekroczone? Kiedy ogarnia cię lęk, zamiast szukać od niego ucieczki, zastanawiasz się, dlaczego to teraz odczuwam. Filozofowie stoiccy zrozumieli tę prawdę już wieki temu. Epiktet mawiał, nie wydarzenia nas niepokoją, ale sposób, w jaki je interpretujemy. To oznacza, że cierpienie nie pochodzi z tego, co ci się przydarza, ale z twojego postrzegania tego. Krytyka może być niszcząca lub nieistotna w zależności od wartości, jaką jej nadasz. Porażka może być ciężarem lub lekcją w zależności od tego, jak ją postrzegasz. I tu tkwi twoja prawdziwa moc. Obserwować zamiast reagować. Rozumieć zamiast cierpieć. Ta moc już w tobie jest. Za każdym razem, gdy wybierasz obserwację emocji zamiast walki z nią, odzyskujesz kontrolę. Za każdym razem, gdy akceptujesz strach zamiast od niego uciekać, traci on nad tobą władzę. Ale prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, aby wykorzystać tę drzemiącą w tobie siłę? Ponieważ to, co za chwilę odkryjesz, może całkowicie odmienić twój sposób życia. Od zawsze nosisz w sobie niewidoczne blizny. Słowa usłyszane w dzieciństwie, traumatyczne doświadczenia, oczekiwania narzucone przez społeczeństwo, Wszystko to ukształtowało obraz, jaki masz o sobie i otaczającym cię świecie. Ale to, czego być może jeszcze nie zdajesz sobie sprawy, to fakt, że te odziedziczone przekonania wpływają na każdą decyzję, którą podejmujesz, każdy lęk, który cię powstrzymuje, każde marzenie, którego nie ośmielasz się realizować. Zastanów się przez chwilę. Jeśli dorastałeś w środowisku, w którym miłość była warunkowa, prawdopodobnie dziś odczuwasz ciągłą potrzebę udowadniania swojej wartości, bycia akceptowanym, nie zawiedzenia nikogo. Jeśli byłeś oceniany za wyrażanie swoich emocji, być może nauczyłeś się je tłumić, udawać silnego, nigdy nie pokazywać swoich słabości. Jeśli byłeś karany za swoje błędy, możliwe, że teraz, jako dorosły, unikasz podejmowania ryzyka z obawy przed porażką. Te blokady nie są fizyczne, one są psychologiczne. A najgorsze jest to, że często są niewidoczne. Nie kwestionujesz ich, ponieważ są zakorzenione w tobie jako absolutna prawda. Wierzysz, że to po prostu twój sposób bycia, podczas gdy w rzeczywistości są to nieświadome bariery, które utrzymują cię w zamknięciu w ograniczonej wersji siebie. Ale oto prawda, którą niewielu akceptuje. Te kajdany nie są prawdziwe. Nie są zrobione ani z żelaza, ani z kamienia. To są idee, lęki, iluzje. I jak każde przekonanie można je obalić. Największą siłą, która podtrzymuje te bariery, jest strach. Strach przed odrzuceniem, strach przed osądem, strach przed porażką. Ale czy kiedykolwiek poświęciłeś czas, aby głębiej przyjrzeć się temu strachowi? Wyobraź sobie, że idziesz przez las o zmierzchu. Przed tobą pojawia się cień. Twoje serce zaczyna bić szybciej, dech zapiera ci w piersiach. Myślisz, że widzisz wilka gotowego do skoku na ciebie. Ale gdy podchodzisz bliżej, zdajesz sobie sprawę, że to tylko zwykły konar leżący na ziemi. Strach natychmiast znika, ponieważ niebezpieczeństwo nigdy nie było realne. Większość naszych lęków działa dokładnie w ten sposób. Nie boimy się rzeczywistości, boimy się naszej własnej interpretacji tej rzeczywistości. A kiedy odważymy się spojrzeć poza nasze iluzje, odkrywamy, że to, czego się obawialiśmy, było tylko fikcją stworzoną przez nasz umysł. Ale oto sekret. Strach może być również kompasem. Często wskazuje miejsca, w których musimy wzrastać. To, co cię najbardziej przeraża, jest często tym, co może cię najbardziej uwolnić. Jeśli wystąpienia publiczne cię przerażają, to być może dlatego, że zbyt długo tłumiłeś swój głos. Jeśli porażka cię paraliżuje, to być może dlatego, że zostałeś uwarunkowany, by wierzyć, że twoja wartość zależy od twojego sukcesu.
Jeśli chcesz uwolnić się od swoich wewnętrznych blokad, musisz nauczyć się inaczej postrzegać strach. Oto trzy podstawowe kroki. Obserwuj, nie uciekaj. Zamiast ignorować lub tłumić swoje lęki, spójrz im w twarz. Zapytaj siebie, skąd pochodzi ten strach? Czy naprawdę należy do mnie? Czy jest to odziedziczone przekonanie? Czy jest oparty na rzeczywistości? Czy jest to konstrukcja mentalna? Stawiaj czoła stopniowo, nie musisz stawiać czoła wszystkiemu naraz. Jeśli wystąpienia publiczne cię przerażają, zacznij od częstszego wyrażania swojej opinii w prywatnej rozmowie. Jeśli porażka cię paraliżuje, podejmij coś małego, ale znaczącego dla ciebie. Każdy mały krok się liczy. Zmień narrację. Za każdym razem, gdy twój umysł mówi ci „nie mogę”, zakwestionuj tę myśl. Czy to prawda? Czy to tylko bariera, którą nieświadomie zbudowałeś? Zastąp te ograniczające myśli bardziej uczciwymi stwierdzeniami. Uczę się. Robię postępy. Jestem silniejszy niż myślę. Przezwyciężenie wewnętrznych blokad nie oznacza stania się idealnym. Oznacza to stanie się autentycznym, zaprzestanie ukrywania się za maskami i odważenie się być sobą. Bycie autentycznym to nie znaczy nigdy się nie bać, ale działać pomimo strachu. To nie znaczy unikać porażki, ale rozumieć, że jest ona częścią drogi. To nie znaczy podobać się wszystkim, ale akceptować siebie niezależnie od opinii innych. A oto ostateczna prawda. Twoja autentyczność jest twoją największą siłą. Im bardziej łączysz się z tym, kim naprawdę jesteś, tym bardziej przyciągasz właściwych ludzi, właściwe okazje, właściwe doświadczenia. Im bardziej porzucasz iluzję ego, tym bardziej odnajdujesz wewnętrzny spokój. Ponieważ w gruncie rzeczy jedyny sposób, aby nic i nikt nie mógł cię dotknąć, to być tak zakorzenionym w sobie, że żadna zewnętrzna opinia nie może cię zdefiniować, żadna przeszkoda nie może cię zatrzymać, żaden strach nie może cię kontrolować. Teraz prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, aby zerwać te kajdany i ponownie stać się w pełni sobą? Ponieważ to, co czeka cię później, idzie jeszcze dalej. Każdego ranka, gdy tylko otworzysz oczy, twój umysł zaczyna produkować myśli. Niektóre znikają od razu, inne czepiają się ciebie, krążąc w kółko jak uporczywe echo. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, myśli te kształtują twój nastrój, wpływają na twoje decyzje, określają sposób, w jaki postrzegasz swój dzień. Ale zadaj sobie to fundamentalne pytanie. Czy to ty kontrolujesz swój umysł, czy on kontroluje ciebie? Większość ludzi żyje jako więźniowie automatycznych schematów. Odczuwają lęk, nie wiedząc dlaczego. Reagują złością, nie rozumiejąc, co ją wyzwala. Przeżywają na nowo bolesne wspomnienia, jakby przeszłość wciąż była obecna. A ponieważ nie rozumieją, skąd pochodzą te emocje, w końcu obwiniają za nie czynniki zewnętrzne, okoliczności, innych ludzi, przypadek. Tymczasem prawdziwe źródło złego samopoczucia nie znajduje się w świecie zewnętrznym, ale w sposobie, w jaki interpretujemy go wewnętrznie. Wielu uważa, że znajdzie spokój, zmieniając pracę, miasto, związek. Wierzą, że ich dobrostan będzie zależał od tego, co dzieje się wokół nich. Ale nie wiedzą, że to nie otoczenie musi się zmienić, ale ich sposób jego postrzegania. Ciszy nie znajduje się uciekając od hałasu, ale ucząc się, jak nie dawać mu władzy. Spokój nie przychodzi, gdy życie staje się idealne, pojawia się, gdy uczymy się je akceptować w jego niedoskonałości. A kluczem do tej transformacji jest trening umysłu. Tak jak możesz trenować swoje ciało, aby stało się silniejsze, możesz trenować swój umysł, aby nie być już niewolnikiem swoich emocji. Wszystko zaczyna się od jednego gestu, świadomej obserwacji. Zamiast reagować impulsywnie, zrób sobie przerwę. Kiedy odczuwasz silną emocję, zatrzymaj się i obserwuj ją. Zapytaj siebie, skąd ona pochodzi, jaką historię sobie opowiadasz. Czy to rzeczywistość, czy interpretacja oparta na strachu? Na początku twój umysł będzie próbował się opierać. Jest przyzwyczajony do trzymania się swoich nawyków, swoich osądów, swoich przekonań. Ale jeśli będziesz wytrwały, wydarzy się coś potężnego. Twoje emocje przestaną cię kontrolować. Nadal będą tam obecne, ale nie będą miały już władzy dyktowania twojego życia. Kiedy przestajesz postrzegać swoje emocje jako wrogów, stają się one przewodnikami. Złość nie jest już niekontrolowanym wybuchem, ale wskazówką, że coś wymaga ponownego dostosowania. Smutek nie jest już ciężarem, którego należy unikać, ale sygnałem, że nadszedł czas, aby odwrócić stronę. Strach nie jest już więzieniem, ale drzwiami, które otwierają się na twój własny rozwój. A oto, co niewielu rozumie. Kiedy zmieniasz swój związek z emocjami, twoja zewnętrzna rzeczywistość również się zmienia. Nie dlatego, że świat staje się łatwiejszy, ale dlatego, że zmienia się twoje postrzeganie. To, co kiedyś cię niepokoiło, staje się okazją do nauki. To, co wydawało się nie do pokonania, staje się po prostu wyzwaniem. Osoby, które cię kiedyś raniły, nie mają już nad tobą władzy, ponieważ przestałeś im dawać moc definiowania twojego stanu wewnętrznego. Ta zmiana nie następuje w jeden dzień. To droga, proces, który wymaga czasu i dyscypliny. Ale im bardziej trenujesz swój umysł, tym bardziej stajesz się wolny.
Wolny od opinii innych, wolny od schematów cierpienia, które ciągnęły się za tobą przez lata. Wolny, aby być w pełni sobą, bez maski, bez strachu, bez niewidzialnych łańcuchów, które cię powstrzymują. A jeśli wciąż tu jesteś, słuchając tych słów, to znaczy, że część ciebie jest już gotowa na tę transformację. Ale to, co nadchodzi teraz, jest jeszcze głębsze, ponieważ ta wewnętrzna zmiana dotyka nie tylko twój umysł, zmienia również wszystkie twoje relacje, twoją pracę i twoją wizję życia. Kiedy zaczynasz obserwować swój umysł i uwalniać się od emocji, które cię zatruwały, dzieje się coś dziwnego. Świat wokół ciebie wydaje się zmieniać, ale w rzeczywistości to nie świat się zmienia, to ty się zmieniasz. A kiedy ty się zmieniasz, wszystko, co cię otacza, jest postrzegane inaczej. Pomyśl o tych chwilach, w których uwaga, spojrzenie lub postawa zraniły cię głęboko. O tych momentach, w których krytyka wydawała ci się nie do zniesienia, w których zdrada cię złamała, w których obojętność kogoś cię prześladowała. Myślałeś, że ten ból pochodzi od innych, że ich zachowanie jest odpowiedzialne za twoje złe samopoczucie. Ale teraz wiesz, że cierpienie nie pochodzi z tego, co dzieje się na zewnątrz, ale ze sposobu, w jaki interpretujesz to wewnątrz. Jeśli ktoś cię krytykuje, rana nie pochodzi z jego słów, ale z poczucia niepewności, które te słowa w tobie budzą. Jeśli ktoś cię odrzuca, ból nie pochodzi z jego odmowy, ale ze strachu, że nie jesteś wystarczająco dobry. Jeśli jakaś sytuacja cię przerasta, stres nie pochodzi z samego problemu, ale z twojego postrzegania go. Kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, odzyskujesz władzę nad swoim życiem. Nie pozwalasz już swoim emocjom decydować za siebie. Nie reagujesz już mechanicznie na działania innych. Stajesz się panem swoich odpowiedzi, swojej energii, swojego wewnętrznego spokoju. A ta transformacja głęboko zmienia sposób, w jaki wchodzisz w interakcję z innymi. Wcześniej być może oczekiwałeś, że ludzie się zmienią, abyś poczuł się lepiej. Teraz rozumiesz, że twój spokój ducha nie zależy od nikogo innego poza tobą. Nie bierzesz już rzeczy do siebie. Widzisz, że każda osoba działa zgodnie ze swoimi własnymi ranami, własnymi lękami, własnymi ograniczeniami. Nie oczekujesz już zewnętrznego potwierdzenia. Nie szukasz już akceptacji za wszelką cenę. W końcu dajesz sobie miejsce, na które zasługujesz, nie musząc dostosowywać się do oczekiwań innych. Ale ta zmiana nie ogranicza się tylko do relacji. Wpływa również na twoją pracę, twój sposób postrzegania sukcesu, twój stosunek do porażki. Być może miałeś zwyczaj stawiać wszystko na uznanie, na wyniki, na akceptację innych, ale kiedy opanujesz swój umysł, zrozumiesz, że sukces nie zależy od tego, co osiągniesz, ale od osoby, którą się stajesz po drodze. Przestajesz gonić za perfekcją, przestajesz bać się porażki, nie starasz się już wszystkiego kontrolować, ponieważ wiesz, że wszystko, co się dzieje, jest okazją do nauki. Każda przeszkoda czyni cię silniejszym.
Każde wyzwanie jest okazją do rozwoju. A to nowe postrzeganie głęboko zmienia twoją wizję celu twojego życia. Wielu ludzi spędza lata na szukaniu swojej misji, wierząc, że jest ona na zewnątrz nich. Myślą, że ich celem jest zawód, sukces, konkretne osiągnięcie. Ale prawda jest taka, że twój cel życia nie znajduje się gdzieś na zewnątrz. On jest w tobie, w sposobie, w jaki przeżywasz każdą chwilę. To nie jest cel podróży, to stan bycia. To nie jest coś, co musisz osiągnąć, to coś, co musisz w sobie odkryć. A kiedy przestajesz szukać odpowiedzi na zewnątrz i zaczynasz słuchać tego, co już w tobie jest, wszystko staje się jasne. Widzisz, dokąd chcesz iść. Rozumiesz, co się naprawdę liczy. Podejmujesz decyzje zgodne z twoją esencją, a nie oparte na strachu lub oczekiwaniach innych. Świat nie staje się łatwiejszy, ale ty stajesz się silniejszy i wszystko, co wydawało ci się niemożliwe wcześniej, zaczyna wydawać się osiągalne. Więc teraz, gdy już to wszystko wiesz, co jesteś gotów zrobić? Ponieważ to, co nadchodzi później, może być kluczem, którego ci brakowało. Historia, która może na zawsze zmienić twoje postrzeganie życia. Pewien uczeń podszedł do swojego mistrza z pytaniem, które dręczyło go od lat. Mistrzu, spędziłem życie na szukaniu wewnętrznego spokoju, ale wciąż czuję się niewolnikiem swoich emocji i myśli. Jak mogę się uwolnić? Mistrz nie odpowiedział. Zabrał go nad jezioro, ciche i nieruchome. Tam wziął kamień i wrzucił go do wody. Przyjrzyj się uważnie, powiedział. Co się stało z kamieniem? Utonął, mistrzu. A co z wodą? Uczeń obserwował powierzchnię jeziora. Powstało kilka fal, a potem wszystko wróciło do normy. Woda odzyskała swój naturalny stan, odpowiedział. Mistrz uśmiechnął się. Widzisz, umysł jest jak to jezioro, ale zamiast pozwolić kamieniom utonąć, większość ludzi zatrzymuje je, czepia się ich, gromadzi je, aż zostają nimi przygnieceni. Każda myśl, każdy lęk, każda rana z przeszłości staje się ciężarem, który uniemożliwia im pójście naprzód. Tymczasem jak woda mamy zdolność do przepuszczania wszystkiego, pod warunkiem, że przestaniemy się czepiać. Uczeń stał nieruchomo, wpatrując się w wodę. Zrozumiał wtedy, że jego złe samopoczucie nie wynika z wydarzeń w jego życiu, ale z jego własnego oporu wobec tego, co już się stało. Ta historia jest metaforą tego, co wszyscy przeżywamy. Nosimy wspomnienia, lęki, żale, które nie istnieją już w rzeczywistości, z wyjątkiem naszego umysłu. Ale prawda jest taka, że te ciężary nas nie definiują. Mamy moc, aby je puścić. Przyjrzyj się uważnie swojemu życiu. Jakie kamienie jeszcze nosisz? Stary żal? Urazę, która w tobie płonie? Porażkę, której nie chcesz zapomnieć? Często myślimy, że nasz ból jest spowodowany przez samą przeszłość, ale w rzeczywistości to nie przeszłość nas rani.
To nasze przywiązanie do niej. To nie to, co się stało, nas rani. To fakt, że nie pozwalamy temu odejść. Ale oto prawda, którą niewielu akceptuje. Gdy tylko zdecydujesz się odpuścić, odzyskujesz wolność. Przeszłość ma nad tobą władzę tylko dlatego, że wciąż jej ją dajesz. Opinia innych wpływa na ciebie tylko dlatego, że im na to pozwalasz. Strach kontroluje twoje życie tylko tak długo, jak odmawiasz mu stawienia czoła. A co jeśli od dziś zdecydujesz się złożyć ten ciężar? Jeśli zamiast walczyć z tym, co jest poza twoją kontrolą, po prostu zgodzisz się pozwolić temu przepłynąć? Ponieważ życie, jak woda, jest stworzone do krążenia, a gdy to zrozumiesz, nic już nigdy cię nie powstrzyma. Ale zanim zakończymy tę refleksję, pozostaje jeszcze jedna istotna rzecz do zrozumienia. Ostatni brakujący element, który łączy wszystko, czego się właśnie nauczyłeś. Po tym wszystkim, co wspólnie odkryliśmy, wyłania się głęboka prawda. Moc, której szukasz na zewnątrz, zawsze była w tobie. Całe życie uczono cię, jak odnaleźć bezpieczeństwo w oczach innych, jak szukać spokoju w sukcesie, jak wierzyć, że szczęście nadejdzie, gdy wszystko będzie pod kontrolą. Ale dziś wiesz, że to iluzja. Nic zewnętrznego nigdy nie da ci spokoju, jeśli najpierw nie znajdziesz go w sobie. Nie możesz uniemożliwić światu bycia nieprzewidywalnym. Nie możesz kontrolować reakcji innych. Nie możesz uniknąć pojawienia się przeszkód na twojej drodze. Ale możesz zdecydować, jak reagujesz na każdą sytuację. Możesz wybrać, aby pozostać panem swojego umysłu. Możesz nauczyć się, jak nie być już dotkniętym przez to, co kiedyś cię destabilizowało. Carl Jung powiedział, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Obudzić się to przestać być niewolnikiem swoich myśli i emocji. To zrozumieć, że nie jesteś zdefiniowany przez to, co czujesz w danym momencie. To zobaczyć, że każdy lęk, każda frustracja, każdy ból jest okazją do nauki i rozwoju. Teraz masz w ręku klucz, ale klucz jest bezużyteczny, jeśli pozostaje w twojej kieszeni. Ma wartość tylko wtedy, gdy używasz go do otwarcia drzwi. To, co odkryłeś dzisiaj, może odmienić twoje życie, ale tylko wtedy, gdy zdecydujesz się to zastosować, jeśli postanowisz już nie cierpieć, ale obserwować, rozumieć i działać świadomie. Więc teraz prawdziwe pytanie brzmi, co z tym wszystkim zrobisz? Ponieważ wiedza to nie wystarczy. Liczy się to, co z nią zrobisz. Moment na zmianę nie jest jutro. To nie jest, kiedy wszystko będzie lepiej. To jest teraz. Jeśli te słowa do ciebie trafiły, zostaw komentarz i powiedz mi, co cię najbardziej poruszyło. A jeśli myślisz, że ten przekaz może komuś pomóc, udostępnij go. Pamiętaj, prawdziwa wolność nie pochodzi ze świata zewnętrznego, ale ze sposobu, w jaki wybierasz, aby go postrzegać. A ta transformacja zaczyna się od ciebie.